Cześć! Dzisiejszej transmisji naszej klasycznej nie będzie, za to zaprezentujemy Wam nowości, które będą się pojawiały w przyszłym tygodniu właśnie w formie takich krótkich nagrywek. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam zaprezentować, jest ta tkaninowa kamizelka. Słuchajcie, kamizelka jest zapinana oczywiście tutaj na guzik. Guziki są również zamocowane tutaj w bokach, bo zobaczcie, tu są takie fajne pęknięcia, które robią fajny efekt. Możemy sobie to fajnie wystylizować. Kamizelka jest z takimi zaszewkami z przodu, jak zarówno z tyłu. Naprawdę fenomenalnie się prezentuje. Zobaczcie, pie-, piękny kolor szary ze śmietanowymi paseczkami, a mamy jeszcze je dostępne w innych kolorkach. Zobaczcie, w naszej gamie kolorystycznej pojawił się taki kolor grafitowy, również ze, śmietana-, ze śmietanowymi paseczkami. Następną opcją jest kolor klasyczny, czarny oraz melanżowa szarość. Tutaj już nie mamy żadnych paseczków. Kamizelki będą dostępne w rozmiarkach czterech, od eseczki do iks elki. Pamiętajcie, jest to naprawdę fajna tkanina. Jak widzicie, kamizelka jest uszyta na podszewce, a te guziki, które tutaj mamy, są specjalnie farbowane pod kolor tkaniny i logowane. Zobaczcie, tą kamizelkę tym razem wystylizowałam ze zwykłym takim podstawowym basiciem i z naszymi już kultowymi spodniami z guzikami. Spodnie są tutaj uszyte na płasko. Z kolei z tyłu mamy gumeczkę, przepiękne kieszenie. Tutaj na bokach one również są ozdobione tymi guzikami, co są w żakietach. Spodnie są dostępne w wielu kolorach. Oprócz śmietanowego koloru ze mnie, który uważam zawsze na wiosnę pięknie się sprawdza, jest dostępny kolor czarny, ten przepiękny tango, kolor karmelowy, oliwka, przepraszam, yy, tak, jasna oliwka i kolor khaki. Takie kolorki mamy dostępne, rozmiarki z tych spodni od eseczki do iks elki. Zobaczcie, to jest ta guma, to jest to, co sprawia, że te spodnie naprawdę bardzo wygodnie się nosi i fajnie się układają. Zobaczcie, one są tutaj takie szersze w bioderkach, więc naprawdę fajną robią robotę i właśnie fajnie pasują do takich trochę może bardziej eleganckich stylizacji.
Zobacz, ta sama kamizelka ubrana już z dodatkiem koloru białego koszuli i czarnych spodni. Zupełnie inaczej się prezentuje, bardziej na elegancko. Oczywiście robotę też tu robią zupełnie inne buty, bo w poprzednim wydaniu widzieliście założoną kamizelkę ze sneakersami, tym razem but na obcasie, czarne spodnie też robią inną robotę. Koszula z tym wiązaniem pod szyją na kokardę, taki bardziej romantyczny wydźwięk już dodaje tej stylizacji, więc jeżeli wolicie taki look, pamiętajcie, że jedną rzecz możemy wystylizować na różne sposoby i nabierze to innego charakteru. Koszule są dostępne w kolorze białym oraz czarnym, takie podstawowe kolorki i rozmiarów jest aż cztery, bo od S-ki do X L-ki. Zarówno kamizelka też jest w takich rozmiarach, jak i te spodnie z kieszeniami, również od S-eczki do X L-ki. O tej koszuli, której Wam mówiłam, że ma to właśnie wiązanie na kokardę pod szyją, że jest ona dostępna w dwóch kolorkach, to właśnie zobaczcie. Możemy sobie ją zawiązać na różne sposoby, tutaj ten kolor czarny, ale mamy jeszcze dostępny drugi fason koszuli. Ona jest bardziej klasyczna, z taką kieszenią na przodzie. Przód jest krótszy od tyłu, również kami-, e, koszula z kołnierzykiem i cała zapinana na guziczki, również w dwóch podstawowych kolorkach, biały oraz czarny. Pamiętajcie, wszystkie nasze produkty z dzisiejszej stylizacji są dostępne w rozmiarach od S do X L.